Siemano, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj obczajmy sobie kapsułki i spróbujemy sobie wytypować, która z nich będzie najlepsza pod inwestycje w przyszłości. Yy, Na początek pójdziemy sobie tak po drużynach mniej więcej, no bo tutaj w sumie one głównie będą działać na plus, yy, także lecimy sobie od lewej do prawej. Yy, Tutaj na pewno Mouse na plus, chociaż to holo jest takie moim zdaniem trochę średnie, Virtus Pro jak najbardziej na plus, chociaż trzeba brać pod uwagę to, że ogólnie te legendy sumarycznie jako tako nie będą mega na plus, bo te drużyny powtarzały się już wcześniej. No niby mamy Outsidersów w Antwerpie i Virtus Pro jest dopiero, dopiero na Sztokholmie. No ale to i tak nie zmienia faktu, że one były wcześniej, więc tak samo G dwa, Complexity, Navi, Vitality, FaZe Clan, no i Team Spirit, to wszystko było. Wiadomo, te drużyny są popularne, to może przyciągać fanów, ale no tak jak mówię, trzeba brać pod uwagę, że one wszystkie były wcześniej, więc to raczej ta kapsułka, no tak, tak średnio, jeśli chodzi o inwestowanie, jakieś nagłe wystrzały. Yy, Dobra, no i lecimy dalej. Apex, tutaj holo. Yy, ogólnie warto też popatrzeć na ceny. Na przykład holo takiego Apexa jest za jedenaście złotych. I to jest ogólnie mega tanio. Yy, no to holo jest słabe, więc no tutaj minusik. Eternal Fire, nie wiem co tu się stało z tym logiem. Yy, pff, żółte jakieś, kurde. Yy, no wcześniej było niebieskie, także no może to działać na plus, bo to jest jednak coś, coś innego. Yy, ale imo, yy, imo raczej bym się w to nie pchał, chociaż yy, patrząc podobnie na ceny Eternal Fire za dwadzieścia siedem złotych, czyli całkiem wysoko yy, na tych topowych pozycjach, jeśli chodzi o cenę. Yy, dobra, no i lecimy dalej. Yy, mamy E N S, no tutaj taka średniawka Gamer Legion. Całkiem przyjemnie to wygląda, no to logo jak było, yy, to logo jak było tutaj całe w środku, jeszcze z niebieskim, yy, również no trochę lepiej to, le, lepiej to wtedy wyglądało po prostu, no ale teraz nie jest źle, czyli możemy tutaj plusika zaznaczyć S A W na plus, no bo to jest nowy team, nie było tego wcześniej. Furia, yy, jeśli chodzi o papier, no to to jest kalka toczka w toczkę, to co było na poprzednich eventach, yy, holo tym razem mamy inne i ta Furia też notuje dosyć wysokie ceny. C dziewięć, no trochę poprawili to holo, ale te, te hola tak nie wyglądają w gierce, także no tutaj C dziewięć zyskało na cenie pewnie przez tą obramówkę, która jest dookoła, nie, dookoła tej naklejki. Wam w sumie pokażę. Tak to wygląda, no całkiem spoko w, te, w tym ułożeniu. No ale tutaj już mamy takie, nie wiem, moim zdaniem totalnie, totalnie niepotrzebne te odcienie. Yy, no i Heroic, yy, w sumie możemy sobie rzucić okiem tego Heroika, jak to wygląda przynajmniej w holo. Yy, tutaj też podobny zabieg co G dwa, Spirit, yy, biały taki środek, no i tutaj te połyskujące yy, krawędzie, co też nie jest zbyt, zbyt ciekawe, więc tu raczej, raczej minusik.
Jakby to ustawić, no na pewno Pretendent jest lepszy. Pretendent jest lepszy od Legend. Dobra, no i została nam ostatnia kapsułka i w sumie to się nam chyba tak ułoży. Z tego co widzę, czyli to jest pierwsza, druga i trzecia. Jeśli chodzi o jakby moją ocenę subiektywną tego, jak, jak to wygląda, bo mamy tak, Koi, mega wysoko się to trzyma. No i to holo też jest ładne. Lynn Vision, holo mi się jakoś za bardzo nie podoba, ale patrząc na ceny tego, jak, jaką kondycję prezentuje ten Lynn Vision, i to nie tylko w holo, ale również jeśli mowa o glitterze. I Gold też jest na bardzo wysokim pułapie, chyba dwieście czterdzieści złotych czy coś takiego na chwilę obecną. Także no tutaj mamy dwie topowe naklejki w tej kapsułce pod względem ceny. I co mamy mega dużo nowych drużyn. Tutaj mamy, mamy drużynkę Legacy. Samo holo, no, coś, coś, coś w stylu Lynn Vision. Tutaj też wcześniej o tym wspominałem, nawet ten brokat jest po okolicy dyszki, także całkiem wysoko ten Koi. Również bardzo, mega ładne to holo. No i tutaj jest konkurencja w sumie dla C dziewięć, tylko droższa. No i też inny kształt, także niby konkurencja, ale też do odbiorców będzie to trafiać. I co, lecimy dalej. Estatic, no na plus, Mongolsi to już było, no oni są raczej na minus. To logo nie jest jakieś powalające, mamy nasze ukochane organy kościelne. Painior. Hmm. Painior, ten glitter moim zdaniem taki średni. Ogólnie te autografy niektórych, niektórych tych drużyn są wyblakłe. Tutaj no Pain raczej nie, nie wyróżnia się niczym za bardzo, chyba że coś mi jeszcze ominęło, bo trochę tym, tych zmian jeszcze weszło, ale Pain to jest to samo, ten sam case'ik co Team Spirit, G dwa i Heroic również podobne. Tutaj mamy jeszcze ewentualnie jakieś odcienie, takie trochę czerwoności, a wcześniej było całe czerwone, także no na minus ten Painik wleciał. No ten Pain, dobra, uznajmy, że na minus. No i Imperialki, które mają teraz moim zdaniem mega, no po prostu gorszy ten kolor jest, nie jest taki żywy, taki trochę przytłumiony, raczej na minus moim zdaniem. Holo też nie powala, o glitterze tam ludzie się wypowiadają, że w sumie spoko jest, mi też nie do końca siedzi. W porównaniu do tego, co było na Antwerpie, to raczej w stronę Antwerpu bym się kierował, jeśli chodzi o wygląd. No ale wiadomo, może być to tańsza alternatywa, chociaż jakby nie patrzeć, te imperialki teraz sobie całkiem dużo kosztują, jak na to, jak to wygląda, prawie, prawie dwie dyszki. No i co?
Co by tutaj jeszcze powiedzieć w sumie? No i ten kandydat, tak jak mówię, moim zdaniem, topka z tych kapsułek. Mamy ten Lynn Vision, mamy Koi, mamy trzy tak naprawdę nowe drużyny. Zobaczymy, czy one się dostaną. No ten Lynn Vision to jest ogólnie taki case jak Apex na Paryżu. Również nowa, nowa drużynka, nowa naklejka, mega wysoko ten Apex stał na początku, nawet na promce po pięć dych. Także myślę, że ten Lynn Vision tutaj będzie to ciągnął. I ogólnie sytuacja jest w miarę dla tej Kopenhagi. Kurde, jakby to powiedzieć, no te naklejki nie są jakieś wystrzałowe, także tutaj też trzeba to stonowanie raczej do tego podejść i jak już, to lepiej w sumie się udać w poprzednie eventy, jeśli chcecie inwestować. Zobaczymy też, jak to się będzie sprzedawać, ile tego będzie na rynku ostatecznie, jak to będzie wyglądać na tej promocji. No i pamiętajcie właśnie, żeby na promocji to kupywać, te ceny wtedy pospadają, też w sumie te holosy zweryfikują. Co nie zmienia faktu, że możemy rozróżniać po prostu wartość tych naklejek obecnie poprzez sprawdzanie ich cen. Nie mówię tutaj o porównywaniu do innych eventów, no bo no tutaj jest trochę, one są po promocji, ta nie jest, więc jeszcze no to trzeba poczekać, jak te ceny się będą kształtować. No i warto sobie też zesplitować, nie to, że pakujemy sto procent w tego kandydata, bo wow, ma to, to i tamto, tylko no właśnie, no na przykład pięćdziesiąt procent w to, no i tutaj na przykład trzydzieści i tam dwadzieścia i wiecie, o co chodzi. Także takiego splita sobie można trzasnąć, bo nigdy nie wiadomo, co, co się stanie tak naprawdę. Zresztą wiecie, jaki jest Valve, wiecie, jaki jest społeczność, znaczy wiecie, jaka jest tutaj sytuacja na scenie C S-owej, ktoś na przykład bankrutuje, tak było z Copenhagen Flames, no i te naklejeczki, a gracze sobie tutaj tej drużyny skupywali. Także no, tak to wygląda i w sumie w tym odcinku to na tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o tym, która kapsułka jest według was najlepsza. No i pamiętajcie, że to są takie moje luźne przemyślenia i jeśli chcecie coś tam inwestować, no to dokonajcie własnego researchu. No i trzymajcie się do następnego, dzięki za oglądanie, no i siema.